Pewnie dla większości z nas Dzień Zaduszny to po prostu, no, drugi dzień chodzenia po cmentarzach. Ale co, jeśli powiem, że za tą tradycją kryje się coś o wiele, wiele głębszego? Prawdziwa misja, która zmienia zwykłe wspominanie w potężne duchowe działanie. No dobrze, to zacznijmy od małej zagadki. Ktoś kiedyś zwrócił na to uwagę? pierwszego listopada ksiądz odprawia mszę w białych szatach, a już dzień później fiolet albo czerń. To nie jest wbrew pozorom kwestia przypadku. To jest wizualny klucz, który otwiera nam drzwi do zrozumienia całej tajemnicy tych dwóch dni.
I tutaj widać to czarno na białym, a właściwie biało na fioletowym. pierwszego listopada mamy biel, kolor chwały, radości, świętujemy wielki triumf tych wszystkich, którzy już są w niebie. To jest jakby niebiańska impreza na ich cześć. Ale mija doba i nastrój zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Fiolet to kolor pokuty, zadumy, modlitwy błagalnej. Nasza uwaga przenosi się z tych, którzy już wygrali, na tych, którzy wciąż są w drodze, w takiej, powiedzmy, duchowej poczekalni.
No właśnie, skąd w ogóle wziął się ten drugi dzień? Co ciekawe, to wcale nie jest jakaś prastara tradycja, która była w kościele od zawsze. Wszystko zaczęło się od pomysłu jednego, ale za to niezwykle wpływowego człowieka. Spójrzmy na tę oś czasu. Zanim dotarliśmy do dziesiątego wieku, w Europie królowały najróżniejsze, często pogańskie rytuały związane ze zmarłymi. Ale wtedy, w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, na scenę wkracza święty Odylon. Był opatem w Cluny, a to było wtedy, no, prawdziwe mocarstwo. Podlegały mu setki klasztorów. I on zarządził, że dzień po Wszystkich Świętych będzie dniem szczególnej modlitwy za zmarłych. Ten pomysł chwycił tak mocno, że w ciągu kilkuset lat stał się normą w całym zachodnim chrześcijaństwie. A logika, która za tym stała, była po prostu genialna. Najpierw pierwszego listopada świętujemy ze zwycięzcami. Cieszymy się z tymi, którzy już dotarli do celu. A zaraz potem, bez chwili przerwy, całą naszą energię, całą naszą uwagę kierujemy na tych, którzy wciąż tej pomocy potrzebują. To jest taka piękna idea duchowej solidarności. I tu dochodzimy do absolutnego sedna sprawy. Bo Dzień Zaduszny to nie jest tylko dzień wspominania. To dzień, w którym my, żyjący, mamy do wykonania bardzo konkretne zadanie.
Bo tak na co dzień co myślimy, że palimy znicze, idziemy na groby, żeby po prostu, no, pamiętać, uczcić pamięć tych, którzy odeszli. I to jest oczywiście piękny gest, ale teologia, która stoi za tym dniem, idzie o krok, a nawet o kilka kroków dalej.
I to jest ten kluczowy moment. Z perspektywy wiary, Dzień Zaduszny to nie jest pasywne wspominanie, to jest aktywna misja ratunkowa. To dzień, w którym nasze modlitwy, nasze myśli mają realną moc, by komuś pomóc w jego najważniejszej podróży.
Żeby zrozumieć, na czym polega ta misja, musimy na chwilę zatrzymać się przy pojęciu czyśćca. W teologii katolickiej to nie jest żadna filia piekła ani miejsce kary. To raczej stan oczyszczenia. Dusze, które tam są, mają już pewność zbawienia, ale potrzebują czegoś w rodzaju ostatniego szlifu, żeby wejść do nieba. I co najważniejsze, same sobie już pomóc nie mogą. Ale my możemy. Dobrze, ale jak ta pomoc wygląda w praktyce? Jednym z najpiękniejszych i najbardziej namacalnych przykładów jest nasza polska tradycja – wypominki.
Chyba każdy z nas kiedyś był w kościele w listopadzie i słyszał tę długą, czasem monotonną listę imion zmarłych. I można sobie pomyśleć, po co to wszystko? Ale sens tego rytuału jest o wiele głębszy, niż mogłoby się wydawać.
Co się tak naprawdę dzieje, kiedy słyszymy te imiona? Po pierwsze, to nie jest zwykła lista. To jest publiczne wezwanie całej wspólnoty do modlitwy za konkretne osoby. Kiedy słyszymy imię babcia Zofia czy sąsiad Stanisław, oni przestają być anonimowi. Cała nasza duchowa energia skupia się właśnie na nich. Co więcej, to jest potężny akt wiary. Mówimy tym samym, że miłość i więź, która nas łączyła, jest silniejsza niż śmierć. To jest jakby cała wspólnota mówiła, pamiętamy o was i aktywnie walczymy o was naszą modlitwą.
A teraz spójrzmy na to wszystko z jeszcze szerszej, kulturowej perspektywy. Bo ta zmiana w podejściu do świata zmarłych była prawdziwą rewolucją.
To zestawienie pokazuje fundamentalną różnicę. Dawne obrzędy, jak na przykład słowiańskie dziady, często napędzał strach. Ludzie zostawiali jedzenie, palili ogniska, żeby przebłagać duchy, żeby je uspokoić, żeby nie szkodziły. Chrześcijaństwo kompletnie odwróciło tę logikę. Zamiast strachu – miłosierdzie. Zamiast próby przekupienia duchów materialnym jedzeniem, oferta duchowego pokarmu, czyli modlitwy i mszy świętej. Celem nie jest obłaskawienie, ale realna pomoc. To przejście od relacji opartej na lęku do relacji opartej na miłości.
Na koniec zostaje więc takie pytanie do przemyślenia. Jeśli spojrzymy na modlitwę nie jako na bierne wspominanie, ale właśnie jako na aktywne duchowe działanie, to czy wtedy cały sens Dnia Zadusznego się nie zmienia? Staje się on wtedy dniem nie tylko pamięci, ale realnej duchowej interwencji w imieniu tych, których wciąż kochamy?